Oh, yeah. He's got a rhythm and it's all you need. So everybody come and rock your feet now. Take it down to the early threes when the champagne blow like a river stream. Yeah. Yeah, 'cause I'm a going down at a railroad track.
Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w GTA Online. Słuchajcie, rozpoczynam sobie przygodę w online. Będą to różne zagrywajki, będą tutaj różne osoby zaproszone przeze mnie. Pewnie się wproszę też do kogoś. <laughs> No i cóż, dzisiaj dostałem zaproszenie tutaj od kogoś do wyścigów mini samochodów. Coś nowego, zresztą nie tak dawno było o tym. Więc zobaczymy. Gram pierwszy raz w to. Jakie zarąbiste. Słuchajcie, serio takie wolne? Przypomina mi się, wiecie co? Pegasus. Co to było? To jakieś fajne rzeczy były. A, bo tu są jeszcze bomby. Kurde, nie trafiłem sobie. A, mam bombę! A czym się podkłada? Aby zrzucić bombę, naciśnij ten, dobra. Aha! Zdobywam punkt. <laughs> I co, tyle? <laughs> Ale na Pegasusie było dawniej coś takiego. Identyczne. Tylko że na przykład była plama oleju, gwoździe chyba jeszcze, coś tam jeszcze było. Ło, panie. Ale dostałem, przeistoczyłem się normalnie. Ło, ło. Ło, ło, ło. Łopierunie. Ha, przeistoczyłem się znowu w coś. <laughs> To była chyba bombka, czy co to tam było? O, mam bombkę. Kurde, wyprzedził mnie. O nie. Strypałem sprawę. Poza zasięgiem, dogoń lidera. O nie, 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 nie. O, jest, dałem radę.
Ale mnie zrobił na szaro. O nie, już po mnie. Dogoń lidera, nie ma szans. I bęk. Aaaa. Zwyciężył rundę. Co ty mówisz, on jest jakimś motorem? Nie, niemożliwe. <laughs> Nie wiem, ile jest rund. Tak jak mówię, gram w to pierwszy raz. Widziałem, maila dostałem.
Have you seen that new animated film in theatres?
O! Maila dostałem, że coś takiego jest.
The Loneliest Robot in Great Britain? I'm absolutely in love with Marty.
Nie, znowu przerypię to.
I love an awkward English guy with mummy issues who works at a rubbish job, walks home in the rain and plays video games and drinks a pint in order to erase the dismal.
Koniec, koniec, leżysz.
Ale nas złapał. Idealnie po prostu. A, obserwacja. Dobra, zwycięzca rundy. Kurde, dobre jest. <clears throat> Przegrany. Ej, dobra, chciałbym jeszcze raz, ale przynajmniej jest trzecie <laughs> miejsce. Oh my god. Teraz będzie to samo, czy co, czy coś innego? Ja mówię, ja mam powiedzieć, że mam 24 level. Od samego początku wydania GTA jakoś niewiele grałem. Niewiele grałem ogólnie w Kurde, no. A patrzcie, jak ładnie wyszedłem na prowadzenie. I nic z tego. A, znowu ten koleś wygra. Już to widzę, już to widzę. No goń go, goń go, Flame, coś tam, coś tam. Ha. Znowu zwyciężył.
At Bravado, we don't just make cars, we make America.
O, o, o!
Farms, fields, football, and getting together with some old friends.
Hu, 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 hu. Z fartem strasznym.
It's a diner where the waitress knows your name and gives you a hand job. It's a parade down Main Street with children cheering as their parents' jobs get outsourced overseas to be done by illiterate kids.
Czemu zawsze muszę być po zewnętrznej?
It's a slow motion shot of your kids running happy on the beach, ignoring the dead mammals and stricken seabirds washing up from the latest oil spill.
Nara, chłopaki. <laughs>
Our fires burn bright, especially when you're breaking apart furniture and cleaning
Jest, wyrąbałem go jednego.
while the wife turns tricks to buy food.
No.
Which is why we want you to tell your congressman to approve our newest bailout.
Remis.
Bravado.
Nice.
United we stand. Together we fall.
Kurde, wziąłem tą bombę, ale niestety nie... Oj, zrąbałem strasznie. Tam jest cieplutko. A, zdobyłem punkty. Dobrze, wyeliminowali się między sobą. <laughs> Aj. Ale cieć. Nie, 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 nie. Już będzie po mnie. Tak myślałem. To było do przewidzenia. Jak już mnie wytrącił z trasy, to już było pewne. Nie wiem czemu, ale jakoś tam tego nie lubię brać. Nie czuję się z tamtym. A, zdobyłem punkty, wyeliminowali się. Czasami widzicie, to ogólnie wyprowadzimy się na prowadzenie. Wyprowadzimy się na prowadzenie? Wyjdziemy na prowadzenie i zdobywamy punkty. O skubaniec, poleciał jak Małysz. Wiedziałem. Oh. Wiedziałem, że dostanę strzała, bo w ostatniej chwili zebrał tą rakietę, a ja sobie pyk. Ojej. Ile mamy punktów? 3 punkty? O skubaniec, patrzcie, widzieliście go? Z samochodu przeszedł na motorek. A, to dlatego tam na pierwszym screenie był motor. Taki dosyć futurystyczny.
Nie, no to już po mnie. Lipa, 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 lipa. Koniec, koniec, koniec ze mną. Kabom. Zwycięzca rundy. Buziong. Czy jak mu tam. O! I przez to Holender. O! Ej. Tyczki mi brakło. Masakra. O, wyszedł Husiałek no prawie, że na prowadzenie. <laughs> Pięknie ich tutaj załatwiłem.
I know, you only like underground music. You're too cool.
Dobrze mi wjechał w tyłek, wpadłem w ten pocisk, zebrałem tą rakietę i odpaliłem w odpowiednim momencie.
You know everything. You've got all the best friends. You've got all the best taste. I wish I was you. Please, can I be your friend? You sound great.
To było dobre, to było dobre.
Loads of fun, a real laugh. Non-stop Pop FM is less serious and it's actually about having fun.
Jeżeli chcecie więcej GTA Online, to wiecie, co robić. Lajkujcie ten materiał. I oczywiście jak będzie zainteresowanie, to na pewno kolejne filmiki z GTA Online się pojawią. Będę się wdrażał do GTA Online. I mam nadzieję, że będziemy mieć okazję też zagrać razem. Może na jakimś streamie albo właśnie na odcinku. Tymczasem dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No i na razie. Aha, i jeżeli macie jakieś fajne protipy odnośnie GTA Online, piszcie w komentarzu. Mi się to koniecznie przyda. Także na razie.